Ostatnie i jedyne miejsce, w którym możecie znaleźć taką płytę. W Polsce i w Europie raczej już czegoś takiego nie znajdziecie, że ktoś pokazuje, że stąd wywożono ofiary niemieckiej okupacji przekazane do pseudonaukowych badań w Muzeum Historii Naturalnej w Wiedniu. Po pierwsze, żaden Wiedeńczyk, żaden Austriak, Szwajcar nie przyzna się do tego, że przez całą wojnę współpracowali i kolaborowali z Niemcami, że wielkie instytuty szwajcarskie i austriackie zajmowały się preparowaniem wyników pseudonaukowych badań, które odbywały się od nas stąd jakieś 50 metrów w alei, która jest zwana Fortem VII. Tu, na tym terenie leżą szczątki ofiar, na przykład tu jest płyta 323 ofiar, które zostały spalone żywcem w Żabikowie. Żabikow jest nazywany jako obóz karny, jest to po prostu przekłamanie. Inaczej, Niemcy, każdy obóz, który stworzyli, nie było obozów karnych, nie było obozów przesiedleńczych, nie było obozów przejściowych, to było wszystko obozy koncentracyjne. Każdy z tych obozów był nastawiony tylko i wyłącznie na zagładę. Tam nie mordował Hitler, tam nie mordował Göring, tam nie mordował Goebbels. Tam mordowali przeciętni, zwykli Niemcy, którzy z chęci zysku, powiem, że na przykład dla przykładu taka Auschwerin, czyli komendant, nie komendantka, tylko strażniczka obozowa, miała płacone 54 marki miesięcznie za sprawowanie swojej funkcji. W momencie, kiedy zabiła 30 jeńców dziennie, dostawała tak zwany dodatek w wysokości 20 Reichsmarek. Czyli ci ludzie robili to za pieniądze. Jeżeli ktoś mówi, że robili to hitlerowcy, że robili to naziści, to krew się we mnie burzy. To robili Niemcy. To robili zwykli, normalni Niemcy, przeważnie chłopi, niepiśmienni, nieczytelni, bo niestety w Niemczech też tacy byli, którzy z wielką ochotą wykonywali swoją pracę. Ta tablica jest jedyną i ostatnią. Nie znajdziecie takich tablic w żadnym innym mieście w Polsce. Żadne inne miasto nie przyznaje się do tego, że na jego terenie znajdowało się coś takiego. Tu przywożono ofiary pseudo badań naukowych, nawet Mengelego i innych lekarzy w liczbie 1500. Nie jestem w stanie wymienić ich nazwisk. Ich wszystkie nazwiska są znane. Większość z nich teraz ma potężne kliniki medyczne. Firma Bayer, ta od aspiryny, też korzystała z wyników prac, które tu niedaleko znaczy nie przeprowadzano, przepraszam. Tutaj przywożono, selekcjonowano i wysyłano do Wiednia najlepsze, najlepsze eksponaty, jak ja to nazywam. Ten cmentarz, który tu znajduje się dookoła nas, pochłonął kilkadziesiąt tysięcy ofiar. Tylko to miejsce, to jest miejsce symboliczne, które tutaj się znajduje. Ta tablica, która tutaj jest, jest miejscem symbolicznym, ale jakże wymownym. Jest to miejsce, w którym mamy do czynienia jawnie No nawet jawnie, legalnie. Przyznaje się państwo polskie do tego, że prowadzono pseudonaukowe badania. Później te wyniki tych badań wysyłano do Wiednia. Jeżeli teraz ktoś z Was będzie szukał śladów w Wiedniu, w Auschwitz, w Gross-Rosen, w Ravensbrück, w Bergen-Belsen czy gdziekolwiek, nie znajdzie żadnej wzmianki na ten temat. Owszem, coś tam robiono, badania nad ospą, badania nad grypą, ale nikt Wam nie powie, że w 1943 i 1944 roku wycinano ludziom organy, że wyrywano praktycznie na żywca żyły, zastępowano je gumowymi rurkami. Były to pierwsze bypassy. Nikt wam nie powie o tym, że kobiety sterylizowano na żywca. Nikt wam nie powie o tym, że przeszczepiano kończyny. Nikt wam o tym nie powie, że na żywca wycinano nerki jednej osobie, przeszczepiano drugiej. Nikt wam nie powie o tym, że przeprowadzano próby przeszczepiania gałek ocznych. To są straszne rzeczy, ale to jest fakt, to jest prawda. Ten zacny instytut, który znajduje się w Wiedniu, jedna z największych instytucji na dzień dzisiejszy szerzących moralność i, jak to ja nazywam, poprawność medyczną. Dopuściła się jednej z największych zbrodni w czasie, w zasadzie dla mnie, dla ludzkości. Oni płacili za wyniki 100 Reichsmarek za spreparowane zwłoki, 10 marek za jedno oko, 5 marek za jedno ucho. Mengele pasjami do wielkich słojów wkładał oczy, uszy, języki, nosy, wysyłał to do Wiednia. Później sam popadł w jakąś tam manię, paranoję, zaczął to kolekcjonować i te słoje były potem rozsyłane po różnych obozach. W momencie, kiedy był likwidowany obóz w Oświęcimiu, 5 albo 6 ciężarówek samych preparatów Mengelego było. Co się z nimi stało? Prawdopodobnie zostały gdzieś ukryte na którymś zamku na Dolnym Śląsku, w którym, nie wiem. Teraz zaczniecie zadawać pytania, zaczniecie pytać, zaczniecie cokolwiek mówić. Słuchajcie, zapraszam Poznań, forty, tak jak dzisiaj pokazałem, fort 5, 7, 8, 9, Cytadela, cmentarz i ta tablica. Przyjechać i zaczynać swoje prace, swoje poszukiwania od tej zwykłej, normalnej tablicy. Przypuszczam, że być może niedługo jej nie będzie, bo to jest jedyny dowód w Polsce na istnienie czegoś takiego, że zbrodniczy system istniał, że wysyłano gotowe produkty, tak może to nazwę, łącznie z hybrydyzacją. Przeszczepiano, dla mnie, ktoś powie, że jestem chory, głupi albo coś takiego. Jeżeli ktoś komuś odcina rękę i w to miejsce przyszywa zwierzęcy organ, dla mnie to już jest próba hybrydyzacji. I kochani, no niestety tak było. Niemcy to robili. Nie powiem naziści, faszyści czy hitlerowcy. Niemcy, lekarze niemieccy to robili. A większość z nich, ich rodzin, na dzień dzisiejszy posiada potężne kliniki w Niemczech. Nie tylko w Niemczech, ale i w całej Europie.